Cześć tata, co dzisiaj robimy?
No jak to co? Dzisiaj przecież są żniwa i jedziemy kosić tyle, ile się da. A no i jeszcze Krzyśkowi muszę skosić. Chyba dzisiaj skoszę mu dwa lub jedno, ale to się zobaczy. A ty odpalaj bizona i jedź na to pole, co jest dosłownie obok gospodarki. I ty na początku będziesz kosił, a potem to się zobaczy.
Dobra, nie ma problemu. A ja was witam w tym dzisiejszym odcinku ze żniw. Po takiej długiej przerwie od nagrywania. Jak widać, teraz idę odpalić bizona i jadymy na pole, bo już prawie dziewiąta. Dobra, palimy tego starego bizona, co już u nas przerobił bardzo dużo na gospodarce. Teraz to damy mu w palnik, żeby się obudził z zimowego snu. Ach, jak mi brakowało tego, tego dźwięku bizona i tych żniw. Łapcie tu ujęcia z koszenia.
Amore mio, czeka już na nas Majorka. I damo, damo, nie opuścisz mnie. Wieczorem, damo, jesteś tutaj w mych ramionach. Damo, damo, chodź ze mną, zagramy w grę. Amore mio, wszyscy perfumy Dior, Rio, Io, Io, sygnały znowu Wyją, zaraz lecimy na wakacje. Wiem, że to lubisz, bo znam cię. Włochy, Hiszpania, Gracje, potem ekskluzyw kolację. I dawaj z nami tu, zwiedzimy każdy kraj. Bujamy cały klub i trzymamy vibe. Dosięgamy chmur, ja już mam ten plan. Hejterzy, zamknij dziób i skacz z nami. Amore mio, czeka już na nas Majorka. I damo, damo, nie opuścisz mnie. Wieczorem, damo, jesteś tutaj w mych ramionach. Damo, damo, chodź ze mną, zagramy w grę. Leki basi, grzej słońce, a twoje ciało jest gorące. Przecież to jest takie proste, tyle lat trzymamy formę. Aj, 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 a ty D J dla nas dzisiaj graj. Aj, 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 wsiadaj w betę, pokażę ci raj. Damo, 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 młoda damo, ty ciągle chodzisz po głowie mi.
No już mam pełen zbiornik, to czekam, aż tata zareaguje i będziemy sypać.
No witam, ten dyrdymał dał mi kamerę i kazał ponagrywać jakieś vlogi. Coś stoi z kombajnem, to pewnie ma pełen zbiornik. Jakby nie mógł tutaj podejść i powiedzieć tylko, ja mam się domyślić. Ach, ten Michał.
Dobra, dosypiemy tam na koniec przyczepy i idziemy do taty, bo coś tam do mnie macha.
Słuchaj, Michał, teraz jest plan taki, że ja pojadę na następne pole, a ty weźmiesz Ursusa i wysypiesz zboże do silosu.
Dobra, tata, bez problemu. I pewnie jak wysypię do silosu, to będę miał jechać do ciebie tam na pole.
No a co ty myślałeś? Oczywiście, że masz jechać, bo nie będę miał na co sypać. Tylko jak będziesz zamykał burtę, to dokładnie, żeby nie wyleciało żadne ziarenko.
No i pojechał, a ja teraz muszę wysypać do silosu. No i elegancko leci zboże do silosu.
Już dojechałem na pole i powiem wam tak szczerze, że bardzo fajny ten Ursusik. Tak wygodnie się w nim jeździ. Jak go wyremontujemy, to będzie robota w polu elegancko szła.
Co ten bizon tak zwalnia, kurde moc jest. Nie, no masakra, pasek pękł, kurde. Ale chyba my lub Krzysztof mamy zapasowy pasek. To zadzwonię do Michała, żeby pojechał po ten pasek.
Ach, jak zwykle coś się musi popsuć, masakra. Ale dobra, jadę po ten pasek. Okej, ogólnie to gdzieś powinien być u nas w garażu, a jak nie, to muszę się wujka zapytać, gdzie jest u niego. No przeszukałem cały garaż i nie ma, więc teraz do wuja i może u niego jest. Oby był, bo jak nie, to będziemy musieli bizona Ursuskiem ciągnąć na gospę. No i jesteśmy u wuja, tylko gdzie on jest? A dobra, przy prasie stoi, to idziemy do niego.
Cześć wuja, mam sprawę. Czy masz jakiś pasek do bizona naszego, bo pamiętam, że miałeś...
No mam tutaj w tym małym garażu, a co?
A bo mamy pewną przerwę techniczną, bo pasek pękł i potrzebujemy kolejnego na teraz.
No idź tam do garażu i gdzieś po prawej stronie powinien być.
No i proszę o to twój pasek.
Ach, dzięki, Michał. Dobra, ty jedź teraz po przyczepę, bo trzeba wysypać zboże.
Dobrze, już jadę. Dobra, jedziemy do tego tatusia, bo pewnie już się niecierpliwi. A gdzie jest wystawiona rura?
Rurą to ja cię mogę walnąć w łeb.
No dobrze, ale się tak nie wściekaj.